Siemanko, z tej strony Muchol, wybiła godzina dwudziesta, dwudziestego pierwszego grudnia, nadszedł czas na wyniki konkursu w losowaniu o piłkę. Także właśnie losujemy, tutaj są losy. Jest, jest, jest już wylosowana osoba. Spójrzmy, spójrzmy, kto tu jest. Mchi and Zbichi. Także gratulujemy zwycięzcy. Prośba, aby się zgłosił na mnie, na, do mnie na Instagramie lub na Facebooku. Nazwa, nazwa użytkownika Mario Muchol. No i powędruje do Ciebie taka oto piłeczka. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w konkursie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!